Aniusia, Aniuśka, pokażesz nam, czego się nauczyłaś? Jeju, było to nowe papa.
O, papa.
No pokaż, pokaż, jak się odgina.
Tam trzyma. Teraz jej się girki ściskają. Ma natłuszczone.
Ściskają mi się girki, chyba nie uda mi się. Nie uda mi się to. A może tak? Nie mogę.
<laughs> Ściskają jej.
Nie mogę, wyginam się w strunkę i nie idzie.
Zobacz jeszcze raz. Tu możesz się teraz zaprzeć mocno, no. Próbuj. No próbuj.
Aniusia, jak to było?
No, no, no.
Już prawie! Jest mi ślisko.
A.
Aj, nie udało się.
Nie. Prawie byłam, prawie byłam, ale to są ciężkie ćwiczenia. To są ciężkie ćwiczenia. <laughs> Mały gimnastyk, nie?
No.
Tymi zyrkami się wygina, co za szok.
Właśnie to jest ta strunka chyba, dlatego to ćwiczy. <laughs> Cała się zawinęłaś.
Trzyma mocno. O.
Jak ja się cieszę, że ty mówisz b. To co, będzie pierwsze baba? Miało być mama.
Tata.
<laughs> Aniusiu, bąbelku.
Natłuszczone, naliwione nóżki.
Pokaż no ty się.
Piękne.
Pokaż, jak jesz łapki, pokaż. Tak jem łapki, całą wkładam, całą.
<laughs> Tam było łatwiej, nie? B, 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 b. B, b, b. B, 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 b.
<laughs> Halo, Ciurunia? Bu, bu, bu.
Piękne masz te różki. A, piękne masz te różki. Piękne je masz. Tu też chcesz się przykulnąć, ale nie idzie, bo jest ściana, nie? A tu? No, zrób fiflaczka po swojemu. Nóżką już tam bioderkiem umiesz blokować. No. Siła już jest w nóżkach.